Dzisiaj jesteśmy w moim nowym gabinecie.
Mhm.
Wcale nie. Nie byłoby mnie stać nawet na pół tej szafy. Jesteśmy w pałacu, z historią którego wiążą się takie nazwiska jak na przykład ród Schaffgotschów, czy też ród Tiele Wincklerów, który właściwie nadał temu miejscu świetność. Trochę już ta świetność odparowała, ale postaramy się Wam pokazać to, co zostało. No to zaczynamy.
Tu są schody, ale nie wiem, czy to jest od razu do piwnicy.
Jak widzicie, ten budynek jest ogromny, ale też wychodzi na ulicę, więc się nie będę tam pchać może. Mamy jakieś ciekawe obrazy w ogóle na dzień dobry. Czy to są bardziej zdjęcia? Polskie, nie? To już są ewidentnie polskie. Tu jakiś znak, że miejsce jest na sprzedaż. No i co? Pachnie w ogóle taką służbą zdrowia, moim zdaniem. Jeszcze więcej takich zdjęć. Są ślady remontu, których zostałam uprzedzona. Bardzo piękny piec kaflowy. Butelka z harnasia. A tu musiała być jakaś komórka? Prawdopodobnie. Bardzo ciekawe. Weszliśmy od jakiejś strony gospodarczej. Te meble wyglądają na mało zabytkowe. Tutaj coś ewidentnie się miało dziać. No ale budynek był na sprzedaż, tak jak zresztą wiele pałacy w tej okolicy. Tutaj skrzydeł pałacu są trzy. Podobno, patrzcie, ale znowu nowe meble.
Mhm, to było też to.
No właśnie aż się boję tam spojrzeć, a przecież te... Yy, ja piję tylko zero procent, nie? To te piwka weszły ledwo co niedawno do obiegu. Ojej, a te meble to są piękne, to znaczy nie wiem, na ile stare są krzesełka, ale tutaj ta galeryjka i ten stół mają swoje lata.
Ten jest bardzo symboliczny. Tylko że nie ma tego środkowego.
No. Nie ma tego, tak, tak, tak.
No.
Sakra, w taką szachownicę, nie? Taki rzeźbiony.
Mhm, ładnie. W ogóle bardziej tutaj taki, taka wiejska, górska chata, wydaje mi się, teraz tak kojarzyłem. Bo tak przy tym drewnem, tak te drewno stare takie już e, malowane.
No! Ale jakie, patrz, to masz faktycznie... Aż mi się tutaj ostrość zepsuła. Masz faktycznie, widzisz, lite drewno.
Mhm.
Że to nie jest... Czy koszt takich mebli, przypuszczam, że mój samochód nie jest tyle wart. Co tutaj te meble? Masakra. Weszłam też do czegoś na kształt łazienki. Tutaj ewidentnie miał się toczyć remont. No dobra, to zobaczę sobie, co jeszcze czeka na mnie na dole. Na dole nie byliście, nie?
Nie?
Bardzo czuć zapach nieprzyjemny kanalizacji. Mamy informację, że budynek jest na sprzedaż. Albo był, bo na zewnątrz tych informacji nigdzie nie ma. Pusto. Czyli chyba tamten pokój, nie? Był taki bardziej reprezentatywny tutaj. W tamtym jednym pomieszczeniu widzieliście mnóstwo mebli i wszystkie miały takie specjalne tagi, zawieszki. Tak jakby i one były wystawione na sprzedaż. To jakieś komnaty. Okej. Okay. Jakieś pomieszczenie łazienkowo-gospodarcze. To jest ciekawe. Takie starocie to ja lubię. O, sorry, mój łeb was tutaj prześwietla. E, widział dużo, odczuł więcej. Wyższa szkoła jazdy samochodowej, jeździec doskonały. Ciekawe, z kiedy to jest? Jeździec doskonały. Mamy analogiczne pomieszczenie. I tu jest dziura. Uuu, zaraz stąd jakiś potwór wyjdzie. Powiem szczerze, że się tu nie chcę wychylać, bo jesteśmy przy głównej drodze, ale są jakieś resztki oranżerii. Teraz wam pokażę bardziej szczegółowo. Znaczy tak zakładam, że to chyba była oranżeria. Jest w ogóle mega piękne główne wejście, znaczy główne wejście, jedno z wejść. I teraz nad czym ubolewam, że my byliśmy tutaj i w piwnicy byliśmy i tutaj na piętrze, ale nie weszliśmy tam jeszcze na górę. Jak to zrobić? Jak tego dokonać? Niestety mam dzisiaj kolejną awarię GoPro, wobec czego kameruję tak jak potrafię, za co no bardzo przepraszam.
Czy tu coś... No, taki jakiś niby prysznic. Są piwnice. A, co mi tam? Pójdę sama do piwnicy. Przecież nie jesteśmy w amerykańskim horrorze. Czyli jest... O kurde. Fajny tunel. No jakiś tunel serwisowy. Strasznie mi dzisiaj szwankuje aparat. Oprócz tego, że GoPro odmówiło współpracy. Mam nadzieję, że to nie ma związku z jakimiś siłami nadprzyrodzonymi, chociaż tutaj bym pozostawała zdecydowanie sceptyczna. No cóż. Piwnice to są puste pomieszczenia, spiżarnia i piec. I tyle. Tu się ta piwnica po prostu kończy. Jeszcze jest w ogóle tablica z bezpiecznikami. O, jakaś część kuchenna. <laughs> Lodówka taka jak w Falloutie. No ładnie. Słyszę jakieś głosy, mam nadzieję, że nic się nie stało, że tak sobie tylko tam Grzesiek z Pauliną między sobą rozmawiają. Czyli tutaj to skrzydło to musiała być taka część gospodarcza typowo. No, chciałabym mieć tyle miejsca na jedzenie. Co jest tutaj? Zlew. Taki solidny, kamienny. Cześć! Idziemy zobaczyć tutaj tę salę, gdzie prowadziła wydawka. Jest naprawdę monumentalnie. I fajnie by było mieć sprawny GoPro, żeby to pokazać. Ale nie można mieć wszystkiego. Jeden z kominków tylko, który tutaj znajdziemy, z tego co wiem. I zwróćcie uwagę na parkiet, znaczy no ciężko będzie, <laughs> zdaję sobie z tego sprawę, bo jest bardzo zakurzony. I o, tutaj jest właśnie ta rzekoma, bo tak mi się wydaje, że to jest oranżeria, od wewnątrz.
Jest niesamowite wrażenie, bo słychać dzwony z pobliskiego kościoła. Kolejny kominek. Szybki rekonesans. Czy już tutaj byłam? Czy jeszcze nie? A, tak. Idziemy od tamtej strony. Pogoda jest jaka jest, a dodatkowo to miejsce jest ciemne. Jest naprawdę ciemne. Jakiś taki, jakaś atmosfera taka tutaj panuje. Przebrzmiałej świetności właśnie. Nie chcę tutaj w zbyt poetyckie tony uderzać. Tutaj jest ta klatka schodowa, która jest przy wejściu i akurat nie wybrałam jej, aby się dostać na górę. Jakieś przeciwpożarowe. Kolejny schowek. Chciałabym mieć takie schowki. Także jak widzicie, nic nie opuszczamy, bo przyszliśmy z dołu, tylko z innej strony. Teraz myślę, że będę kontynuować tamtą klatką, którą weszłam. Mamy jakąś taką łazienkę. Drzwi są zamknięte, ale zniszczone. A za nami jest safe?
No.
Faktycznie?
No, ale lodówki nigdzie nie szło, nie?
No nie. Protokół spisany na okoliczność przekazania kasy przedsiębiorstwa stadniny koni.
No właśnie, zostawimy
Mm. O, A wypruty. <laughs> W środku rzeczywiście jakieś jeszcze dokumenty są. Tutaj widać, że komuś się spodobała połowa parkietu, ale nie tylko tutaj. Takie dyrektorskie drzwi i też pozrywany parkiet. I jeszcze są tutaj zapiski tak stare jak ja. Specjalnie używam słowa stare. osiem dziewięć, no to z maja. To nawet dwa miesiące starsze. Jakieś nazwiska. Większość tego zeszytu jest pusta. Dobra, zmierzamy więc tam wyżej. Może górą będzie przejście. O, jakaś pani tu idzie. Jestem ciekawa, czy oni mają tego świadomość. Może nie będę włączać latarki. U, bardzo przytulne poddasze. Bardzo. Wow. Ej, dziwne miejsce. Mam tylko nadzieję, że ta pani nie szła tu. A coś mi mówi, że to jest możliwe. Jesteśmy w innej części poddasza. Tu jakieś stare środki remontowe. I spójrzcie na to. Kolenda z osiemdziesiątego dziewiątego roku. Mamy chyba najciekawsze, najlepiej zachowane pomieszczenie na poddaszu. Z taką charakterystyczną boazerią. Oczywiście schowkiem, na którym się ostrość traci. Dobra. Idziemy w dół. Ktoś tutaj uchylił te okna. Nie widzę tej osoby, która tu chodziła jeszcze przed chwilą. Ale to jest chyba to skrzydło pałacu, które mnie interesuje najbardziej. Z tego, co mi się wydaje. Czy ktoś ewidentnie próbował remontować, ale widać bezskutecznie. Nie wiadomo, kto to mógł być. Znaczy ja nie wiem tego.
Pomieszczenia są puste. Puściutkie, ale na pewno jest tu jeszcze działający prąd, bo są pociągnięte instalacje. Spacerując tu można odnieść wrażenie, że mogła być tu kiedyś jakaś, może nie przychodnia, ale jakiś lazarecik. Przynajmniej przez jakiś czas jest bardzo mocny zapach takich środków dezynfekujących. Te charakterystyczne <laughs> lamperie też dodają miejscu uroku. No i cóż, zobaczymy, co dalej. Tu z tego, co wiemy, była siedziba Państwowej Stadniny Koni i mieszkania. Właśnie chyba w takim sektorze mieszkalnym się znajdujemy. Chciałeś mi tu coś pokazać? Kachlok! Ładny. Jesteśmy przy kolejnym wejściu. Oczywiście jako takie drzwi są zabite. I zeszliśmy teraz tą oto monumentalną klatką schodową. Naprawdę wrażenie, jak się idzie po schodach, jest ogromne. A kuku! Tu jakby dalej się ciągnęła taka typowa część mieszkalna. Więc no nie umiem znaleźć tego, co bym chciała. Liczę na to, że jeszcze jakieś wspaniałe przejście się znajdzie. Są na przykład bardzo ładne drzwi. Liczę też na to, że nie wkurzę jakoś specjalnie miejscowych. Tego bym nie chciała, nie? Są naprawdę dziesiątki pomieszczeń. Dosłownie metry całe korytarzy. Co chwilę panuje inny zapach. Tutaj jest tak grobowo bardziej. Znaleźliście tam coś ciekawego?
Mhm. O,
Co?
Płacę wystrzel.
O! No to jest ciekawe. To też jest ciekawe. Dekoracja. No, lamperia też jest ciekawa.
Ciekawe miejsce.
Nie wchodzi, bo pajęczyny.
No. Nie no, zobaczymy, co jeszcze jest w piwnicy. Są jakieś stare płytki. Ej, tu się da dalej przejść. Co tu jest? No cóż, był lokator, nie ma lokatora. A tu? No to są jakieś... E, karta krowy. Aha, dobra. To nie jest to, czego się spodziewałam.
Patrz, o, patrz, to. Nawet z rysuneczkami.
I tu chyba jest... Okej, czegoś takiego jeszcze nie widziałam, powiem szczerze.
Ciekawe.
Człowiek się uczy całe życie. Dużo tu tego jest. I tu mamy karty krów.
Miesięczne przyrosty ciężaru ciała. Patrz, w pierwszym miesiącu ważyła czterdzieści dwa, w drugim sześćdziesiąt, w trzecim osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt siedem, sto czterdzieści pięć, dwieście dziesięć, trzysta dziesięć po roku.
Wow.
Po półtora już trzysta siedemdziesiąt pięć ważyła. Aha, to jeszcze są dalej. No, już w dwudziestym piątym, dwudziestym czwartym. Wołga i Adel. I...
Gizela.
Co tam jest za tym kryciu buchajem?
E, to jest chyba data i...
Szczotka. Fajne imię.
I... To taka rotacja miała być.
Tak wygląda, jakby sobie tutaj ktoś robił coś ciekawego. O, my stawiamy na sztuczną falę, może niekoniecznie.
Mhm.
Ale rzeczywiście te piwnice są bardzo ciekawe. Najpierw dokumentację krów.
Tu się do tego basenu wchodziło i się przepływało tam. No.
You never know. Tu już chyba kończymy temat przynajmniej tego skrzydła pałacu. Tak mi się wydaje.
No, to dobrze się składa, że mamy wyjście na zewnątrz.
Tam jeszcze była klatka schodowa, ale wydaje mi się, że myśmy już też nią szli. Takie mam poczucie.